Siemaneczko mordeczki, jestem Polish Games, a to kolejny odcinek na moim kanale. I na tym filmiku robię opening wszystkich moich skrzyneczek, czyli w sumie 18. No i będę szelkę ulepszać, no, na tyle, ile mogę. Ok. No i zaczynam z małymi skrzynkami. A już myślałem, że coś dropnie. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż jedna postać wyleci. 30, Shelly, Colt. Colt, Shelly, jeden ticket. Bull, Nita, 200 token dla dublerów. Okej. Aj, no 3 tickety. Mam nadzieję, że jedna rzecz chociaż dropnie. 5 gemów. Ale żadnej postaci nie ma. No nie. 5 skrzynek. Dawaj. Żeby chociaż jakaś gorsza postać. Nie, nie będzie nic na pewno. Ajej. W ostatniej skrzynce Daryl jest. Jest Daryl. Okej, została jeszcze ostatnia skrzynka. I 3 przedmioty. Jest jakieś 20% szans na postać. Colt, Penny i Rosa niestety. Jeden ticket, ale i tak spoko. Zostało mi jeszcze tyle postaci do odblokowania. Bardziej myślałem, że El Primo albo Poco dropnie, no ale fajnie, że Barley. No i dobra. Jeszcze zostało maksowanie. Okej, i zobaczę, na ile mi się uda. Moc trzecia. Moc piąta. Na mocy piątej już jest. Szóstej. Wow, to nieźle. A Jessie ciągle nie zniknąłem jej nowości. <laughs> XD. Dobra. No to już będzie tyle na tym filmiku. To był krótszy, dzisiaj był livestream długi, a więc no. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i cześć.